Cześć, jak się mać ludziska? Nazywam się łez i zapraszam do gry Paranoia. Kolejny odcinek po prostu, znowu, w drugiej, długiej, długiej, przerwie. Więc, co zrobimy? To, tam się zapytałem oczywiście w ostatnim filmie, nie miałem wielu odpowiedzi, ale dostałem dwie odpowiedzi pod moim ostatnim filmem. Gdzie się schować? I mamy opcję, żeby wrócić z powrotem pod, pod, to z klawiszami. Czyli jak się nazywa? Moli. Jak się nazywa? Um. O. Albo w szafę, tam gdzie był płacz, tam gdzie był płacz. Piano! Łachie! Możemy się schować w piano, pod piano, tam gdzie nas potwór znalazł, albo możemy się schować tam w szafie, tam gdzie był ten ryk, gdzie się przestraszem ostatnio, jak zauważyliście. I mogę się schować tam. Więc tam? Tam jest szafa po lewej? Ale wątpię, żeby w boczne szafy może się było chować. W końcu sensie, zobaczymy, nie ma co gadać, nie ma co gadać, nie ma co gadać, więc po prostu gramy. Tak? I, i wiemy, że potwór będzie zlepej. Do góry, do góry, do góry, do góry w bok, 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 w O! Okej. Okej. Nie złap mnie. Nie złap mnie. Nie złap mnie. Jeee! Yeah. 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 Jeee! Yeah. Yeah, yeah, yeah. To było łatwe. To było zbyt łatwe. To był łatwy początek. To było bardzo łatwy początek, było. Dlaczego ta kamera jest krzywo? Kamera nie powinna być krzywo. Cholera jasna. Ła! Radek? Dość! NIE MOGĘ JUŻ TEGO ZNIEŚĆ! Tej rzeczy ręka oh, wciąż się to na mojej nodze i na twarzy, bo dużo, ra, dużo, ra, dużo razy umarłaś, na twarzy, na, na twarzy było tak, ale noga też. Uy, obrzydliwe! Dzwonię do mamy, wracam do domu. Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę odpocząć w tym miejscu, nie. Nie mogę odpocząć. Ładne włosy. Dzięki. O, więc idziemy dzwoni do mamy. Poczekajcie. Sprawdziłem wszystko, bo ja nie wiem czy ja tu wszystko sprawdziłem, więc żeby nie było. Płombo. Dobra. Czyli wszystko sprawdzone. Mieszko spadaj. Co tam siedzisz sobie. Dobra, więc um, nie, nie, nie na dole. I, nie, niem niem nie, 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 idziemy teraz do telefonu. Dzwonimy do mamy. Mama powinna wziąć samochód, przywieźć nas. Wziąć nas do McDonald'sa i ten Mamo, wiem, że się obudziłaś, że wstaję, że nie śpisz. Hello? Miki? Co tak wcześnie? Czego chcesz? Mamo? Przepraszam. Mogę wrócić do domu na chwilę. Yy! O czym ty mówisz? Co się stało? Ech, nic, nic, nic ważnego. Tylko trochę problemów. Małe problemy. Pro, chciałbym wrócić. Chciałabym wrócić. Proszę. Ech, za późno już, za późno. Nie wiem co się stało, ale nie. To jest już twój dom. Nie dzwoń mi, nie, nie dzwoń do mnie o takie rzeczy. Tak wcześnie z rana. Głupia babo. Goodbye. Co ty sobie myślisz? Cholera jasna. Co Moli? Życie w psa. Przepraszam, Moli. Ja nie chciałem. Kupisz Matka mnie poniosła. Cholera jasna, no. Przepraszam, no leż sobie. No już, już. Wiedziałam. No już, przestań. No już, dobrze. Co ja teraz mam zrobić? Pewnie pójdziemy do kolegi, tak? Pójdziemy do. Hmm, okej. Okay. Czyli co mamy teraz zrobić? Chwilę, mam, mam jakiś klucz? Mam jakiś klucz, więc szukamy pewnie jakiejś jakieś drzwi znowu. To jest otwarte. Ja już zapomniałem, co i gdzie jest otwarte. Ale możliwe. Dobra, ej, idziemy. Aha, dobra. Mhm, dobra, sprawdzimy jeszcze raz naszą ulubioną. Czyli nie ma tu nic. Tu nie ma nic. Nie mogę biec, chciałbym żebym ci Aha, tu były drzwi. Których nie mogę otworzyć Tam była toaleta Tu jest wszystko zrobione Tu jest wszystko otwarte Tu jest moja sypialnia, dzień dobry Zablokowane Mam drzwi do klucza e, Mam klucze do drzwi Tych Pluje, kurde, jak głupie Okej okay. Coś nowego. Coś nowego jak zawsze. Bardzo rozciągnięte łóżka. Misio. Bardzo flawi. Pricey, czyli wygląda droga. Angielski. Uczcie się, będziecie wiedzieli takie słowa. Eee, nie wiem co to znaczy. A, że wypchany, dobrze. Dobrze, nie jestem głupi. Jezu! Kurwa, mać blanka Pojebało cię? Coś tu jest. Myślałem w ciemności, myślałem, że mogłam znaleźć światło, ale nie było powrotu, myślałem w ciemności, mogłam znaleźć światło, ale nie było powrotu, dlaczego się broke, ej, no i co, no i co teraz, no i kto teraz za to zapłaci, kto teraz za to zapłaci, ja się pytam, <słuch> nikt za to nie zapłaci oczywiście. I thought in darkness, I could find the light, but there was no going back. No ale, co to znaczy? Ja tylko chciałbym wiedzieć, co to znaczy. Nie to, że wiecie, że jestem głupi, czy coś, ale po prostu, co to znaczy. Takie po prostu pytania, nie? Dobrze, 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 dobrze. Czyli to wszystko, znalazłem notatkę. Bez niczego innego. I to tyle. No i co teraz ja się pytam? Nie mam żadnego klucza. Mam medycynę jakąś. Może mam medycynę, ale... Jaką chorobę? Ona cały czas mówi, że ma medycynę, albo była chora, ale... Ja nigdy nie wiem co jej jest. Co jej jest, cholera jasna. Co tu jest? tu nie ma. Nic tu nie ma. Drzewo, stówaj A może coś tutaj? Empty o. No i co? No i nic nie ma, no Lampa. To mi wcześniej nie mówiło, żeby było on i o. Mogę znaleźć light! Mogę znaleźć light!

o co tu chodzi? Znalazłem klucz, nawet nie wiem jak to zrobiłem, dziękuję, dziękuję Czyli to była zagadka do tej całej, kurde... ...jo, do tego wszystkiego? Mam jeszcze jakieś lampki znaleźć? Może będą więcej kluczy w lampkach? Nie? E, dobra, szukamy więcej, może... Proszę bardzo. Okej, okay, mamy więcej rzeczy do przylokania. Okej, okay, tutaj mamy dużo kurzu, tutaj mamy na dziewiątce, oczywiście, że na dziewiątce, a gdzie indziej ma być? When you gaze long into the abyss, the abyss also gazes into you. Jakie to głębokie. Cokolwiek to znaczy. Lotions. nie ma nic. nie ma nic. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Czy teraz mogę iść na dwór? I się popatrzeć na studnię? Bo mi się wydaje, że studnia ma duże znaczenie. A jedyna rzecz, którego nie sprawdzałem, no. He? Coś tam. Mówiłem, że studnia to coś! Nikt mnie nie. Nikt mnie nie słucha! A... Ah, too far away. There ah! Je uh -oh. Ja zapomniałem, że muszę zapisywać. Więc... Hello! Czy ktoś tu jest? Ktokolwiek? Ktokolwiek? Oh No! Co ja teraz mam zrobić? Dobra, to ja tutaj teraz zrobię dajary. jary i na szóstce zapisuję. Tu jest kamień. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. O, dobrze, można tu przejść. Spróbujemy to rozbić z tym rokiem. Dobrze. Uch. Kurz Zrobiłem. Okej. Okay. Ale że tu nie będzie mojej pojebanej ciotki. Ciocia? Okej. Okay. Okej. Okay. Ktoś się bawi w podziemne zabawki. Okej. Okay. No to chodźmy. ciotka kurwa, pojebało cię! Ciotka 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 ciotka, ciotka. pojebotka motka motka, motka motka nadu nadu, nadu nadu, nadu, do góry do góry do góry do góry do góry do góry o, lewo, do lewo, do lewo, prawo, znaczy się, to jest prawo, to jest dół teraz, to jest teraz lewo, teraz dół, teraz, teraz, prawo, Moli, spalaj mi z nogi, Moli, przestań, Moli, ja tu walczę o życie, a ty mi, kurde, moli, przestań, czy ty rozumiesz kiedyś, że jak coś dziękuję, no, zeszła mi z nogi teraz, teraz się czuję lepiej, teraz już nie mam takiej presji na sobie, teraz już mogę biec o swoje życie, żeby uratować się z tej opresji. Um, a... O Jezu, to dalej, no to dalej. Ale, ale ucieczka! Ojej! Żadnych niebezpieczeństw? Nic? Nawet labiryntu nie ma? Ja mam tylko biec? Tak? Dobrze. Ja pobiegnę. Spoko. Żeby nie było, że ja nie biegnę. Ja biegnę, ja dzielnie biegnę. Ja biegnę bardzo dzielnie. Bardzo długo również, wiesz? Jakbym był sobą, z moim grubym brzuchem, bo mi się zasapał i umarł w tej studni. Ale ona jest dzielna, ona ma chorobę, ona ma medycynę, to co jej szkodzi? Co jej szkodzi? Dalej biegnij! biegni! to dalej, dalej, dalej! Bul, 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 bul. O Jezu! O Jezu! O Jezu! Co to miało być? Ona teraz chodzi... Trochę zamulone to jest teraz. What? Jebot, Na twarz. Dobra, czyli wróciła do punktu wyjścia. Komura! Ta kamura! taka ta Hmm? Kto Mister Miura? Wszystko w porządku? Pani Takamura? Spuszczam ci linę. Proszę poczekać. Ale wziąłem klucz? Czy, czy ja wziąłem? Ja wziąłem klucz? Wszystko w porządku? Pani Takamura? Nie wyglądasz na zranioną? Może powinnaś iść do... do, do kwora! Hospitala? Przepraszam, że wszedłem do twojego ogrodu, ale nie odbierała się dzwonka i, i wszedłem i... Pani Takamura! Gdzie masz oczy? Pani takamura. Pani takamura, coś nie tak? Ja mam tego dość! Nie tego! Chcę, chcę wrócić do domu! Bo jaka baba. Ale dobrze, ale dobrze to gram, nie? Dobrze, nie? Oklaski mi bicie, zasługuję na oklaski. Potwór? Potwór w domu? Naprawdę? Od pierwszego dnia, kiedy się tu wprowadziłam? Coś nieludzkiego, niezwierzęcego. Za mną podążało. Nawet nawet w tej jaskini. Do, podążało za mną. To nie tylko potwór. I to, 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 to nie tylko potwór. Były włosy, i, i woda, i, i faks, i piano, które gra samo. I, I dźwięki, i głosy. Nie mogę już tego znieść. Jestem przestraszona. Oczywiście, że jestem. To naprawdę jest ciężkie do uwierzenia. No, ale to prawda! To jest jakiś zom. -zom. Ja, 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 nie, ja nie. ja bym nie kłamała. Gnie jak mężczyzna. Okej. Okay. Może, może to nie potwór, tylko jakiś... jakiś... jakiś jakieś dzikie zwierzę. Może... Okej, okay, rozumiem. Zostań u mnie dzisiaj w nocy. Hm? <g Considering noise> Naprawdę? Żyłem <grywka> tam 5 lat i nigdy nie miałem ze sobą potwora. Więc powinnaś być spokojna. Znaczy, powinnaś być bezpieczna. Ja poszukam tutaj w tym miejscu, kiedy ty śpisz w nocy. I, i zajmę się wszystkim, co jest nienormalne. Nie, nie, nie ten odcinek trwa trochę długo, ale. Cii, ale. Ale nie ma potrzeby! Proszę, nie bądź, głupi, nie bądź głupia. Nie bądź niemądra. Wszystko jest w porządku. Zostaw to mi i zrelaksuj się dzisiaj. Okej, okay, okej, okay. co oni teraz robią? Oni teraz tak robią, więc. Może skończę to po prostu. Tą rozmowę. Dobrze, masz bardzo czysty pokój. Haha. Ha. Po prostu nie mam dużo rzeczy. By the way, coś tam, coś tam. Mogę się coś ciebie zapytać? Mogę zapoznać? Co? E, wspomniałeś, że jesteś chora. Jaka to choroba? Przepraszam, jeżeli jestem nieuprzejmy. Jeżeli pytanie Depresja. Biorę antydepresanty. I. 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 i, i piszę, piszę, piszę. Pisanie. A, patrzę, patrzę. Ale ty... Mu, więc musisz się zrelaksować. Zostaw potwora mi. Dziękuję bardzo. E, a poza tym a, pani Saeki, jej ciocia. E, znaczy nie. A, a, dobrze, jej ciocia. Chciałbym ci opowiedzieć trochę o jej. Eee. Pani Saki odeszła przez chorobę, prawda? E, myślałem, że to dziwne, kiedy. Kiedy. Myślałem, że to dziwne, ponieważ ona nie wyglądała nie, na niezdrową, kiedy ją ostatni raz widziałem. Moja ciocia. zabiła się. w tym domu. To. to było samobójstwo? Nie wiem. Czy wiesz może czemu? E, u, u, wzięła, wyszła za mąż e, 10 lat temu i zaczęła mieszkać w tym domu. E, miała, miała ciężkie czasy przez to, ale, ale wszystko było ok. Ha. Było ciężko, ale po 5 latach zaszła w ciążę. I bardzo się cieszyli z mężem, ale. Dziecko było coś tam Stillborn. Co to znaczy Stillborn? Stillborn. A czy umarło... Aha, pewnie urodziło się martwe, no. Moja ciocia zawsze się obwiniała. Mówuje próbował ją wspierać, ale zostawił ją. Od tego czasu zaczęła się robić coraz dziwniejsza Eee. Um... Zaczęła opowiadać zawsze, kto się ją ogląda i ją ocenia. Moja mama i ja byliśmy jej jedyną rodziną. Powinniśmy, aha, powinniśmy ją wspierać, ale nie mogliśmy. Moja mama ma straszne napady histerii. Eee, bla, bla, bla i zawsze była coś tam, coś tam. Jej, aha, czyli może była po prostu tam w oczach jej rodziców była słabsza niż tam jej siostra, czyli ciocia Saeki. Moja mama nazywała moją ciocię zwariowaną i morderczynią. Nie chciałam mieć nic wspólnego z nią. A ja, ja się bałam swojej mamy i ja to wszystko zignorowałam. Myślałam, że wiedziałam o bólu mojej cioci. I gdybym była, gdyby była dzielna i wspierała ją i zabrała ją do szpitala, to nigdy by się nie zdarzyło. Tamtego dnia, kiedy poszłam do domu, kiedy weszłam do domu bez mojej mamy wiedzy, bez wiedzy mojej mamy, był, martwiłam się o mojej ciocię. Powiesiła się na drugim piętrze. Krzyczałam. Lina, lina się zerwała, a ona upadła na ziemię. Moja mama nie chciała tego domu. Nawet nie chciała, żeby ktoś cokolwiek wspominał o mojej cioci. Kiedy ja zostałam zdiagnozowana z depresją, moja mama powiedziała, że powinnam iść tam, do tego domu. Ech, powiedziała, że jest to dobry dom dla zwariowanych. Jestem pewna, że miała na myśli to, że mogłabym również umrzeć. Przepraszam. Powiedziałem za dużo. Nie jest to miła historia. Nie, to w porządku. W porządku. Więc, więc nie było łatwo. Proszę, proszę. Wypocznij. Znaczy. No, no. Take care of yourself. Wiecie o co chodzi? Poszukam w tym domu, pani Takamuro. Rozejrzę się po domu. Czuję się jak u siebie. Robi się późno. Śpi gdziekolwiek chcesz. Możesz wziąć możesz wziąć łóżko tam w rogu. Um, nie powinnam. Mogę. Ja mogę spać na podłodze albo na sofie. Proszę, nie bądź niemądra. Ktoś tak śliczny... oooo Ktoś tak śliczny nie powinien spać On Spać na so... Um, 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 ja będę spał na sofie, ty śpij na łóżku Więc... Jaki gentleman, Naprawdę On jest bardzo, bardzo przyjacielski Uspokaja mnie gdy Gdy, gdy rozmawiam z nim Mogę już? Dobra, dobra, już, odcinek poszedł, kurczę, 40 minut, więc ja będę to wszystko ciął, bo gubiłem się i pewnie trochę tam pop ten, ale dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek, ponieważ mnie troszkę wzruszył, ciutkę, niedużo, ciutkę, więc um, jeszcze raz, dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak kliknijcie, fajne, skomentujcie, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, walnąłem mikrofon znowu, więc dzięki, trzymajcie się kochani, pa, pa. Oh, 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 oh,